Obajcie ciśnij pięćdziesiąt S numer.
Brawurowa ucieczka pirata w Range Roverze. Mały, ale wariat, czyli Tico w starciu z policją. Pościg za Audi
Audi cztery nie zatrzymało się ramka kontroli i ucieka.
oraz niespotykane interwencje policjantów. Dzisiaj polska policja w akcji. Zaczynamy! W poniedziałkowe popołudnie mundurowi otrzymują informację, że w kierunku Białegostoku ekspresową ósemką jedzie skradziony w Austrii Range Rover, który porusza się ze zmienionymi tablicami rejestracyjnymi. Policjanci z białostockiej drogówki zauważają pojazd tuż pod Białymstokiem. Kierowca ignoruje wydawane mu polecenia do zatrzymania i zaczyna uciekać trasą generalską. Mężczyzna w trakcie ucieczki wykonuje bardzo niebezpieczne manewry. Zajeżdża innym pojazdom drogę, przejeżdża przez skrzyżowania na czerwonym świetle, zmusza pieszych do ucieczki, a także jeździ po chodnikach i pasie zieleni. Szarża litewskiego kierowcy nie ma końca, a ten zachowuje się, jakby dopiero się rozkręcał. Kolejne brawurowe manewry sieją strach wśród tych, którzy akurat znajdują się na trasie pościgu. Oprócz faktu, że Range Rover jest kradziony, Litwin przewozi amunicję bez zezwolenia. Pirat nagle zjeżdża w boczną drogę i porzuca pojazd, lecz zostaje zatrzymany przez funkcjonariuszy Wydziału Kryminalnego. dwudziestopięciolatkowi postawiono zarzuty, za które groziła mu kara do ośmiu lat pozbawienia wolności. Zwykłe wigilijne popołudnie na jednej z ulic Grudziądza. Tak przynajmniej wydawać by się mogło, jednak ta kontrola przebiegnie zupełnie w nieświątecznym nastroju. Ujawnienie wykroczenia w postaci przekroczenia prędkości najwidoczniej nie spodobało się kierującemu Volkswagenem, który zamiast zatrzymać się, dał nogę. Policjant W R D w pośpiechu wraca do samochodu, by podjąć pościg za Golfem, któremu bardzo było spieszno. Uciekinier kieruje się ku węzłowi A jeden, próbując zgubić policjantów, którzy są już coraz bliżej, a szanse na ich zgubienie nikną. Wreszcie po około dwóch kilometrach zbieg kończy swoją jazdę na barierze energochłonnej.
Na szczęście nikomu się nic nie stało, jednak sam kierujący miał dożywotni zakaz prowadzenia pojazdów. Urządzanie sobie wyścigów z policją w Wigilię to nie najlepszy pomysł. Zdecydowanie nie ma nic gorszego niż zimny barszczyk. Funkcjonariusze bydgoskiej komendy otrzymują zgłoszenie o dwudziestotrzyletnim mężczyźnie, który pewnego piątkowego dnia urządza sobie pijacką demolkę na ulicach miasta. Zdarzenie jest cały czas rejestrowane przez obsługę miejskiego monitoringu, przedstawiając obraz ludzkiej głupoty, która wybiła poza jakąkolwiek skalę przyzwoitości. Facet rzuca puszkami po ulicy i po samochodach, blokuje ruch, wykonuje dziwne gesty, a nawet próbuje przepychać stojący pojazd. Po uporczywej walce z niewielkim Oplem wandal wbiega po masce i szybie na dach pojazdu, by sobie na nim poskakać, jednak kierowca dodaje gazu, a pajac zalicza twarde lądowanie. Nienauczony tą sytuacją waleczny dwudziestotrzylatek podnosi się i dalej utrudnia ruch, zmuszając kierowców do zatrzymania i omijania przeszkody. Nagle jednak trafia na pana w dostawczym Mercedesie, który bierze intruza za fraki i pokazuje mu, gdzie jego miejsce. Niestety procentowa głowa nadal działa na podwyższonych obrotach i pajacowaniu nie ma końca. Na szczęście wtedy podjeżdża radiowóz, z którego wysiadają bydgoscy mundurowi i zatrzymują kłopotliwego mężczyznę. Badanie alkomatem wykazało u dwudziestotrzylatka około dwa promile. Odpowie za uszkodzenie mienia i każde popełnione wykroczenie. Czy warto było szaleć tak? Pewnego wtorku w Brodnicy krótko przed godziną trzynastą patrol ruchu drogowego podczas służby w nieoznakowanym radiowozie zauważa Daewoo Tico, którego kierujący był znany funkcjonariuszom. Posiadał on zakaz prowadzenia pojazdów, a także był zatrzymywany za jazdę po alkoholu. Mimo że mundurowi, chcąc zatrzymać delikwenta do kontroli, uruchamiają sygnały uprzywilejowania, ten kompletnie się tym nie przejmuje i rozpoczyna ucieczkę. Kierujący Tico w trakcie jazdy nie stosuje się do przepisów ruchu drogowego i przekraczając dozwoloną prędkość pędzi przed siebie, stwarzając niebezpieczeństwo dla innych użytkowników drogi. Na dodatek w swoim pojeździe wiezie pasażerów, o których bezpieczeństwo najwidoczniej też nie zamierza zbytnio zadbać. Pościg za tym niepozornym autem okazuje się na tyle wymagający, że zostają wezwane inne patrole, które niezwłocznie dołączają do akcji.
Daewoo jedzie przez okoliczne drogi i pola, gdzie mimo niesprzyjających warunków cały czas wymyka się mundurowym. Mało brakowało, by radiowóz został nieumyślnie zablokowany przez stojące na drodze B M W, jednak udaje się ominąć pojazd i kontynuować pościg. Wreszcie Tico wjeżdża do lasu, gdzie wśród gęstych drzew i po nierównej nawierzchni pruje przed siebie, jakby miało nie być jutra. Po niedługim czasie rakieta się zatrzymuje, a kierujący ucieka z auta tuż przed zderzeniem z policyjnym radiowozem. trzydziestoczterolatek zostaje jednak zatrzymany i zbadany alkomatem, który wykazuje ponad półtora promila. Najgorsze, że w Tico znajdowała się ciężarna kobieta i sześcioletnie dziecko, którym jednak na szczęście nic się nie stało. Kierujący usłyszał zarzuty i trafił przed sąd. Funkcjonariusze bydgoskiego W R D podejmują decyzję o zatrzymaniu do kontroli kierującego Audi, który jednak nie zamierza się zatrzymać i rozpoczyna ucieczkę. Dziewiętnastoletni kierujący przewozi w swoim aucie siedmiu pasażerów, a sam jest nietrzeźwy. Policjanci są zmuszeni do podjęcia pościgu za pędzącym uciekinierem, który jadąc z nadmierną prędkością łamie wiele przepisów ruchu drogowego. Wyprzedzanie na podwójnej ciągłej, skrzyżowaniu bezpośrednio przed przejściem dla pieszych, a także ignorowanie wskazań sygnalizacji świetlnej oraz znaków drogowych to przykłady wykroczeń, które uwiecznia policyjny wideorejestrator.
zero zero pięćdziesiąt sześć. Szukaj ulica trzeciego Maja do góry Audi A cztery nie zatrzymało się nam do kontroli, y, ucieka. Jesteśmy teraz Chodkiewicza Paderewskiego. Wjechał, y, jedzie w stronę Gdańskiej. E, szukaj, tak, dokładnie, Gdańska w Chocińską wjechaliśmy.
Wreszcie udaje się zatrzymać młodego kierującego, a badanie alkomatem wykazało ponad pół promila. Mundurowi aresztują mężczyznę, a ich oczom ukazuje się ponadprogramowy bagaż w postaci siedmiu pasażerów, w tym jednego z nich znajdują w bagażniku. Uciekinier za swój wybryk stracił prawo jazdy, odpowie za popełnione wykroczenia, a za przestępstwa groziła mu kara do pięciu lat pozbawienia wolności.
Leszek, w którym miejscu go zatrzymałeś?
Policjanci samochodówki przy wsparciu mundurowych z grupy Kobra, W R D i Oddziału Prewencji w Warszawie prowadzą operację w celu zatrzymania złodziei samochodów, którzy poruszają się tym odcinkiem, a jeden ze sprawców siedzi w skradzionej Toyocie. Pomimo zablokowania drogi podejrzani próbują staranować blokadę, dlatego policjanci, stosując środki przymusu bezpośredniego, wybijają szyby i dokonują zatrzymania delikwentów. W pojeździe roboczym policjanci znaleźli urządzenia elektryczne służące do kradzieży pojazdów, takie jak Code Grabber, czyli emulator klucza, potocznie zwany Game Boyem, narzędzia służące do wpięcia gniazda w magistrale, kanbas, dzięki której dokonywali również kradzieży pojazdów, a także zagłuszarki G S M i G P S, które jak widać okazały się nieskuteczne. Zatrzymani mężczyźni usłyszeli zarzuty kradzieży z włamaniem do pojazdów, a także odpowiedzą za niezatrzymanie się do kontroli drogowej i dodatkowo wszczęto wobec nich śledztwo. Bardzo dziękuję, że dotrwaliście do końca. Jeżeli spodobał się Wam odcinek, będzie mi niezmiernie miło, jak zostawicie łapkę w górę, subskrypcję i skomentujecie film. Dziękuję wszystkim wspierającym i widzimy się w kolejnym programie Policja w akcji na Stop Pirat T V.